Witajcie.
Witajcie. Ja też gram w Roblox, ale mi się coś rozjebało głupim Robloxem.
Dobra.
Skończył się filmik?
Nie.
Zepsuł cały filmik.
Nie.
Ja to pierwszy pucharek. Pierwszy.
Zobaczcie, skaczę na motorku. To jest tak nawet fajna gra.
Ty chciałeś przypaść tę mapę?
To jest pierwszy odcinek z
Robloxa.
Robloxa. No, pierwszy odcinek był z Stumble Guys, potem z Brawla, teraz Roblox.
Ja jestem lepsza w tą grę.
Ja to konto specjalnie stworzyłem do nagrywania. Czasem z kuzynami będziemy też grać.
Nie, nie z kuzynami.
Ale nie na Robloxie.
Oni są tacy pojemani, bo oni cały czas się chwalą, że są od nas lepsi. Znaczy Mateusz nie. Znaczy że ode mnie słabszy w Roblox.
O lejsach Piotrek ogląda reklamę.
No zamknij się, lubię może. Dobra, on ma brawo, tak jest. No ja też lubię.
Nawet nie dzwoni do Briana.
A jak zadzwonię?
Wow, widzowie, tego nie było od kilku miesięcy. Patrzcie, co się dzieje. Elviso, Elviso, ty żyjesz w ogóle? Tu jest frajer Bobo, chodź tutaj na klepę, chodź tutaj, ja ci dam. Słuchajcie, nowy serwer, nowy sezon. Jesteśmy wszyscy razem, tylko że Juli pojechała nakarmić kota, ale słuchajcie, bawimy się. Dobra, wersja 1.19. Jest to, słuchajcie,
Dobra, pierwszy jajko jest za 5.
Wow, poczekaj, nie, pewnie wiecie, na czym to polega.
Czego 5?
Pewnie wiecie, że można tutaj tracić 10 serc.
Co? Nagrywasz?
Tak.
Zostawcie mnie, bo zaraz, zaraz, zaraz. Nie, nie, jak zginę, będę miał 9 serc. Skąd ty masz takie serca? Patrzcie na to, już w tym momencie mam jedno serduszko mniej. Natomiast jeżeli kogoś rozpapilę, to dostaję jedno serduszko więcej. I na tym będzie polegała nasza seria. Widzowie, subujcie ten kanał, zostawcie łapkę pod tym filmem, obejrzyjcie do końca. Zróbmy aktywność pod tym filmem, bo patrzcie, co mamy świetliki na tym serwerze. Siewka namorzynu, okej, czy to jest sadzonka namorzynowa? Przepraszam, to nie jest wcale żaden świetlik, ale kopię sobie drewno, widzowie,
Ej, nie mogę z niego zrobić.
Dobra, dobra, epoka. Patrzcie, deski mam pierwszy stół rzemieślniczy, witam serdecznie. Stary, po prostu jestem strasznym cheaterem, że umiem coś takiego zrobić. Dobra.
Możesz to przyciszyć, no bo widzom to przeszkadza.
Kurde, ale to jest... Kurde, byle.
Widzowie, teraz szybciej jedziemy niż poprzednio. Poprzednio jechaliśmy chyba.
Bo mam za wielkiego. <clears throat>
Ja jeszcze jedno takie słowa dostaniesz.
Wielkiego. Żartuję. Tomek.
Dobra, mamy już 5 cukierków i 5 pucharów.
Cukiereczków? Ej, daj jednego.
Nie.
Czego?
Bo to jest w grze.
Daj! Czemu nie dasz cukiereczków?
Tylko w tej grze jest to najgorsze, że się skacze.
Że ma się siłę. Dlaczego niby? Dlaczego niby najgorsza?
No bo możesz się wywalić.
Cześć. Patrz. No właśnie.
Teraz nie wiem, czy zmieniłem kierunek, czy nie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ja zmieniłem kierunek, czy nie. No bo ja się pogubiłem. Dobra.
Jesteś debilem, bo się pogubiłeś.
Napiszcie w komentarzu. Odcinki będą codziennie. A przez Piotrka mogą jedynie być popsute.
Co? Nie. Kurde. To było...
Co?
Nie ma.
Jezusie! Jak ja jeżdżę, jak szalony. Teraz będziemy tak jeździć, że naprawdę. Widzowie, subskrybujcie ten kanał, ci co pierwszy raz mnie oglądają. I jak pod tym filmikiem będzie 1000 łapek w górę, to będzie 3 dodatkowych.
Pojebało go.
Ten Piotrek, którego słyszycie teraz, i kuzyni.
Sam to sobie mówię. No Tomek, cicho! Bo mama usłyszy.
No i może słyszeć.
Patrz, ja już mam Franka na siódmej mocy. Widzisz?
To co? Ty teraz grasz w Brawla, nie psuj mi odcinka.
No dobra, ale zagraj ze mną później.
W odcinku.
Okej. Ale
Napiszcie w komentarzu, czy dla was Piotrek jest fajny, czy nie.
jestem zajebisty, on jest głupi. To powinien być mój kanał. Ja go zasubskrybowałem, ale chyba go już nie będę subskrybować. Bo Tomek mnie nie lubi.
Lubię cię.
To mu dam unsub.
Nie dałem ci suba, no bo nie masz żadnych filmików.
Mam na TikToku.
Na TikToku ciebie obserwuję.
Nie.
Tak.
Od kiedy?
W poprzednim tygodniu. Widzowie, to w ogóle po tym odcinku kończymy filmik.
Ale ty jesteś kutas. Kto to ogląda, ten lubi mnie. A kto to ogląda, ten nie lubi Tomka. <laughs>
Nie, na odwrót. Może być?
Nie no. Tylko żartuję. Ej, nie będziecie oglądać na YouTubie? Nazywam się Piterek08. No, będę mieć kanał kiedyś. O.
Ale dopiero za rok.
I on już wygrał. Wiesz? Nie, ja mam tą gwiazdkę.
Dobra, jak mówiłem, po tym wyścigu kończymy odcinek. To do jutra, widzimy się jutro.
W dupie Tomka.